Cześć, jestem Aguś i witam was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj witam was w grze The Universim i wcielimy się w rolę stwórcy Boga. Zobaczymy, jak pójdzie mi rozgrywka. Zacznijmy sobie od tego, że stworzymy sobie nowe życie. Możemy sobie wybrać, jak będą wyglądały postaci, którymi będziemy sterować. Możemy zmienić im kolor skóry i to są w sumie jedyne opcje, które dano nam zmienić. I w sumie co stoi na przeszkodzie, żebyśmy zrobili sobie na przykład ludziki w kolorze niebieskim. Ten kolor jest całkiem ładny. Myślę, że możemy zobaczyć, jak wyjdzie to moje dziwne plemię, bo to tak w sumie trochę wygląda. Możemy też wybrać cechy, ale myślę, że chciałabym, żeby te podstawowe moje postaci nie miały żadnych cech. Możemy ustalić sobie takie rzeczy jak naturalne katastrofy, ataki dzikich zwierząt, agresja wrogów. No dobra, nieważne. Myślę, że nie będziemy tutaj nic się bawić. Ja wyłączam tutorial, bo tutorial już sobie przeszłam, żeby po prostu wiedzieć, z czym się ta gra je. I gra jest po prostu świetna. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodoba. Jeśli tak będzie, to oczywiście zostawiajcie łapkę w górę, a ja przechodzę do gry.
Wake up. Wake up, Creator. This is the beginning of your story. It starts with nothing.
Tu zaczyna się moja historia.
Nothing but an infinite void.
Jedyne, czego mi brakuje, to polski lektor.
However, you, with a single touch, can awaken the light.
Więc jestem boginią, która właśnie jednym dotknięciem, jak łapka w górę, tworzę cały świat.
And so the universe sprang into being. Worlds filled with endless potential were scattered into the beyond.
Bardzo podoba mi się ten początek. Jest taki majestatyczny.
They formed into many different shapes and sizes. And while most were doomed to drift among the cosmos barren and alone,
To jest to miejsce?
others flourished.
Ale pięknie.
These few planets soon became home to the greatest phenomenon of all,
To bardzo przypomina mi Spore.
life. However, life is a peculiar thing. It comes and goes as swiftly as a bit of space debris burning up in an atmosphere.
O!
A creator's purpose was always that of an observer, to simply admire the fleeting beauty of life's beginnings and ends. Yet this balance could never last. The issue with allowing a species to evolve independently is that they always fail to do so. For life to have a better chance of succeeding, it needs a helping hand.
Ah, here we are. Welcome to Mother Planet. This is a rare sight, for it came to be that there was day and night, warmth and cold, and water to flow through the planet's veins. The soil was rich with minerals, which gave rise to a thick blanket of green. The perfect ecosystem was formed. It is no wonder, then, why life has chosen to inhabit it. A new species has been born, and they need guidance. This is your purpose now. Their very existence rests in your hands.
Żałuję, że nie ma tutaj polskiego lektora. Gra niestety jest tylko po angielsku, ale ten wstęp jest przepiękny i w ogóle bardzo taki majestatyczny. W sumie moja rola jest tutaj też bardzo majestatyczna, bo jesteśmy stwórcą. To my będziemy odpowiadać tutaj za to, co się będzie działo. Tak naprawdę ta planeta jest w moich rękach i to ja mam odpowiedzialność za stworzenia, które tutaj będą. Pierwsza rzecz, którą musimy zrobić, to musimy umieścić sobie taką bazę, jak to się nazywa? Epicenter, epicentrum naszej cywilizacji. Musimy wybrać w miarę dogodne miejsce, tak żeby był dostęp do wody, dostęp do roślinności, do pożywienia, więc myślę, że to jest dobry moment, żeby tutaj się zasiedlić. Tak, to jest miejsce na moją ewolucyjną...
Take a look at your new subjects. They're called nuggets, largely because of their body's apparent inability to keep itself
Zobaczcie. To są moi pierwsi ludzie. No właśnie, to właściwie nie są ludzie.
Adahi and Elu, architects of their species.
To są nuggety.
They are the founders of everything the nuggets will ever know or
Adahi i Elu to są pierwsze nuggety, którymi będziemy sterować. I udało mi się odblokować pierwsze jakieś prymitywne narzędzie. Zobaczcie! Ona rąbie kamień! Okej, rąbię kamień za pomocą kilofa. Czym ty się zajmujesz, Adahi?
Nuggets are all unique to one another.
To czy ty jesteś Adam też będzie... Okej, oni sobie tworzą tutaj coś, ale...
Although there are some things that are shared between nuggets.
Czekajcie, co oni tworzą?
These include the need for certain essentials like food, water, a stable roof over their heads, and an occasional nap.
Tworzą rezydencję, to znaczy, że tworzą swój pierwszy dom. Dobra, przyjrzyjmy się, jak to będzie wyglądało i czy w sumie, czy ja mogę wam pomóc? Do tego potrzebujemy 5 drewna, 5 kamienia.
They want to learn, build, discover, create.
To w takim razie zobaczmy, czy moje boskie moce będą w stanie wpłynąć na to.
It would all be quite inspirational if they also didn't happen to be the species that initially thought their shadows were trying to eat.
Zobaczcie, ja jestem tutaj... Proszę bardzo. Oto moja pomoc, narąbię za was drewno.
You're looking a little weak.
Słuchaj, nie musisz się martwić o rąbanie drewna, ja wam pomogę. Ja jestem dobrą boginią, jestem dobrym twórcą i wygląda na to, że...
Ooh, try again. I swear I saw it move.
O nie, nie mam mocy! Nie mam mocy boskiej, musicie bardziej we mnie wierzyć, żeby mi się to udało. No dobra, powinniśmy tak czy siak zająć się rozwojem naszej cywilizacji nuggetów, bo tak właśnie się nazywają te stworzenia. Zacznijmy od prymitywnych narzędzi. Niech nauczą się ognia.
Ogień i młyn wodny. I studia, znaczy studia, nauka przepływu wody, no i skupmy się na tej wodzie, bo myślę, że woda będzie tutaj dość kluczowa. Możemy na starcie sobie 5 sztuk różnych badań prowadzić. One będą się prowadziły po kolei wraz z czasem.
Come in handy.
Zobaczcie, jak tutaj Elu, czyli Ewa, buduje swój pierwszy dom. Nie wiem, gdzie jest nasz przysłowiowy Adam. Dom buduje się w tym momencie sam? Dobra, zobaczmy, jak będzie wyglądała wasza rezydencja. Pierwsza rezydencja. O, proszę! Pojawiają się jakieś obiekty. To wszystko na oko to jest tylko rusztowanie. Myślałam, że to już jest właściwy dom. W międzyczasie nauczyliście się obsługi ognia, więc prawdopodobnie tutaj w waszym domu powinno powstać ognisko. O! Adam! Adam idzie pomóc. I w ten sposób mamy pierwszą rezydencję.
This message has a peculiar smell. Did you write it?
Wygląda dość prymitywnie, ale nie oszukujmy się, dopiero zaczynamy. I czekajcie, czekajcie, bo Ewa ma jakiś problem. Drogi stwórco, nie chcielibyśmy się skarżyć, ale przechodzimy przez bardzo ciężki czas, pracując tylko we dwoje. Czy jest jakiś sposób, żeby rozszerzyć, powiększyć naszą cywilizację? Może sprowadzisz kilka dodatkowych pomocnych dłoni? Mam szczerą nadzieję, że jest prosty sposób, aby sobie z tym poradzić. Takich, których nie będę przewidywał miesiąca dyskomfortu poprzez okrutny ból pracy. Dobra, słuchajcie. Modlitwa myślę, że może zostać wysłuchana, dzięki temu uwierzą w nas.
I didn't think you knew anything about reproduction, Creator.
Ja jestem osobą, która na pewno wie, jak zaradzić na takie rzeczy. Mam do tego specjalną moc miłości i łączenia. W takim razie połączmy Adama i Ewę.
I couldn't possibly imagine a better couple.
I teraz, słuchajcie, no musimy jakoś wpłynąć na rozwój cywilizacji. Mamy dwóch ludzi, no i trzeba zrobić z nich trzech ludzi. Okej, Ewa poszła już do domu. Adam poszedł już do domu, Adam jeszcze zajrzy do ogniska, nie jest zdecydowany, czy chce, ale moja moc wpływania na ich emocje i potrzeby sprawia, że prawdopodobnie za chwilę tutaj powinno pojawić się nowe życie.
This is quite a beautiful planet. Try not to ruin it, will you? Oh, I'm sorry. Did I catch you at a bad time?
W międzyczasie badania dalej trwają, uczymy się nowych rzeczy i w sumie moglibyśmy spróbować nie przeszkadzać im przede wszystkim, spróbować tutaj zbudować jakieś nowe budynki. Archiwum. Okej, możemy sobie zbudować archiwum, gdzie będą mogli zapisywać historię swojego plemienia? Myślę, że można tak powiedzieć. Spróbujmy w takim razie postawić pierwszy z budynków.
Oh, just look at that.
Niech... O!
A little golden nugget.
Bliźniaki! Okej, Ewa znowu się modli.
Aren't they?
Drogi stwórco, nie możemy się pogodzić co do imion naszych małych dzieci. Adam chce nazwać je jakoś tak jak patyk i kamień, ale jestem gotowa, żeby połamać mu kości. Sugeruję bardziej przyzwoite imiona, ale on uważa, że za bardzo się staram. Czy możesz nam pomóc w tej kłótni? I dzięki temu uzyskam kolejnego wierzącego, więc w sumie pomogę im.
Plus, they soon be old enough to have a family and make questionable Life decisions.
O, zobaczmy, to jest Stone, no to nazwijmy ją kamień. Dobrze, mamy kamień i mamy, uwaga, tutaj patyka, który jest stick, ale nazwiemy go patyk.
Let's see how much you like them then.
I zobaczymy, w ten sposób ani nie nazywają się Stick and Stone, oboje zadowoleni, a ja tym samym udało mi się zwiększyć wiarę moich pierwszych nuggetów, więc moi nuggeci nie wątpią w moją boską moc. Prawdopodobnie teraz powinni zająć się budową archiwum, bo to jest to zadanie, przynajmniej dorośli. Gdzie są dorośli? Halo, dorośli. Okej, dorośli niosą tutaj drewno do budowy archiwum. Ja w międzyczasie, skoro skończyliśmy badania, moglibyśmy zbudować jeszcze pompę wody, tak żeby dostarczyć im, wiecie, wodę po prostu w trochę inny sposób niż picie ją prosto z jeziora. W takim razie budujemy tutaj pompę. Czy mogę wam pomóc? 9 sztuk drewna. W sumie to czemu nie? Pomogę wam moją boską mocą, przyniosę tutaj trochę drewna, ale resztę muszą zrobić sami. Nie mogę robić wszystkiego za nich. Moja boska moc może się przydać w innych momentach, na przykład zachęcając ich do ponownego powiększenia cywilizacji, bo czworo to dalej jest za mało, zdecydowanie za mało.
Your civilization grows stronger with every item you research, Commander.
Udało mi się kolejne badanie odblokować. Zobaczmy, czy możemy zbudować jakieś nowe budynki. Okej, mamy rezerwuar, czyli miejsce, gdzie będzie zbierała się woda i będzie, wiecie, w razie warunków, gdy pompa przestanie działać, tutaj zawsze będziemy mieć rezerwę wody na przyszłość, więc to jest bardzo istotna sprawa, żeby taki rezerwuar gdzieś był. Nie wiem, czy to są drogi, czy to są jakieś szlaki zwierząt, ale postaram się omijać te miejsca i ustawiać budynki pomiędzy nimi. Na pewno widać, że to są jakieś ścieżki wydeptane, więc to mogą być drogi, którymi oni po prostu się będą przemieszczać. A nie chcemy im tego utrudniać. My musimy skupić się dalej na rozwoju naszej cywilizacji, pomóc im się rozwijać. Póki co nic jeszcze nie umiemy. Znaczy ja umiem wszystko, ale moi ludzie jeszcze się nie nauczyli. Kończą budowę archiwum. W sumie tylko Adam buduje, bo dzieciaki dalej nic nie robią. Jeszcze są zbyt małe, ale czekajcie, teraz już to jest gotowe i możemy przypisać albo Ewę, albo Adama do tego. Zanim jednak umieścimy tutaj kogoś, poczekamy, aż dzieciaki dorosną. Jedno z tych dzieci będzie zajmowało się archiwum, spisywaniem historii rodu. W ogóle zobaczcie, tu mamy jakieś zwierzęta, niedźwiedź i jeleń? Tak, dokładnie tak. To są te zwierzęta, one w ogóle nie przejmują się, przechodzą jedno przez drugie. Ale mam nadzieję, że nie będą polować na moich ludzi, na moje nuggety, bo ja tutaj będę ich bronić, zdecydowanie. Chociaż moja moc boska, mam bardzo mało punktów.
The summer sun is excellent.
Jeśli się przyjrzymy tutaj, to jeszcze nie mam, moje moce jeszcze są ograniczone, jeszcze też uczę się mojej boskości, ale każda z tych moich akcji wymaga punktów wiary. I te punkty zdobywamy wraz z tym, jak moi ludzie we mnie wierzą. W tym momencie wszyscy we mnie wierzą, ale dalej jest ich za mało.
Chciałabym was zachęcić jeszcze do ponownego poszerzenia rodziny. W ogóle zobaczcie, że patyk już jest wystarczająco duży, żeby budować. Tak samo zresztą i kamień. Ona też już się zajmuje pracą, więc mamy czwórkę dorosłych. I czekajcie, chciałabym, żeby Ewa i Adam ponownie powiększyli rodzinę. Czekajcie, Adam, Adam, gdzie jesteś, Adam? Dobra, tu jest Adam.
What are you?
Bardzo istotna sprawa to zwiększyć liczbę wierzących. Musimy szybko usprawnić zdobywanie punktów, a najlepszym sposobem będzie po prostu zachęcenie ich do tego, żeby powiększali rodzinę. Więc Adam, Ewa, zajmijcie się robotą. Oczywiście rezerwuar też jest ważny. Wszyscy budują rezerwuar, bo to jest istotna sprawa, ale musicie zająć się powiększaniem rodziny. Tymczasem rezerwuar stoi tutaj pusty, tak jakby wymagał deszczu. Może zbudują pompę. Spróbujmy ich zmusić do tego, żeby w pierwszej kolejności zabrali się za tą pompę. Adam, Ewa, wydałam punkty na to, żebyście nie pili wody z jeziora.
Someone just drank from the lake again, Creator.
Czy ty jesteś chora?
They'll never learn.
Znaczy nie to, że cię krytykuję, po prostu jesteś chora, muszę cię uleczyć. Dobra, uleczyłam Ewę. Czy wy teraz idziecie zająć się tym, co należy? Nie mieliście pić i jeść, mieliście stworzyć kolejnych członków mojego plemienia. Dobra, przede wszystkim teraz jest to moment, żeby umieścić kogoś tutaj i patyk będzie zajmować się naszym archiwum.
That nugget looks remarkably unqualified.
Natomiast Adam i Ewa zabrali moje punkty wiary, a nie rozmnożyli się, to nie tak miało być. Poczekamy jeszcze chwilę, zaraz ich do tego zmuszę. Myślę, że mogliby też nauczyć się wędkarstwa, prymitywnego gotowania i narzędzi? Jak najbardziej. Myślę, że to są kolejne badania na przyszłość.
Natural evolution is a wonderful thing to observe.
W każdym razie potrzebuję 20 punktów. Jeszcze tylko chwila i będę mogła zachęcić ich do tego, żeby ponownie powiększyli rodzinę.
Unfortunately, it usually cannot We don't have time for that.
Chyba że oni po prostu już mają zbyt dużo dzieci, ale myślę, że to nie jest problem.
Fortunately, you have the ability to influence your civilization's evolution.
O, czekajcie! Wykonali swoje zadania i poszli. Okej, czyli jednak posłuchali się mnie, tylko po prostu są rzeczy ważne i ważniejsze.
If I didn't know any better, I'd say you were trying to...
Zobaczcie, że tutaj zaczęła zbierać się woda. W razie czego może będę w stanie jakoś wpłynąć na to, żeby spadł deszcz. Jeszcze nie znam moich boskich mocy na tyle, żeby wiedzieć. Ale czekajcie. Czekajcie, czekajcie. Kamień i patyk? Kamień i patyk zakładają rodzinę? Jak to możliwe? Przecież ja nie zmusiłam was do tego. Czy wy sami zechcieliście założyć swoją rodzinę?
Another message for you, Creator. I'm beginning to feel...
Dobra, mamy jakąś kolejną modlitwę. Drogi stwórco, słyszałam, że masz moc, aby czynić cuda. Próbuję zbudować chatę dla patyka i dla siebie, w której moglibyśmy żyć, ale obawiam się, że przeciążę sobie plecy z noszeniem tych wszystkich ciężkich materiałów. Już teraz ledwo trzymam młot. Potrzebuję uzbierać wszystkie te materiały. I jeśli byłabym w stanie zdobyć ich trochę więcej, w końcu moglibyśmy zrobić nasz wymarzony dom. Myślę, że Patyk może mnie zostawić, jeśli wkrótce nie skończę. Jestem pewna, że ktoś z O wiele większymi mięśniami mógłby sobie poradzić z tym. I pewnie by mieli również basen. Nie mogę na to pozwolić. Dobra, słuchajcie.
Feel that Nuggets have the wrong address.
Uzyskamy kolejnego wierzącego, pomożemy naszym mieszkańcom.
Do you really think you can solve these problems?
Oni tutaj w tym miejscu wymyślili sobie, że zbudują sobie rezydencję bez mojej wiedzy. Wprawdzie trudno, bez mojej wiedzy, ale spróbujmy im pomóc. Poczekaj, już jestem na dobrej drodze, dla mnie to nie jest problem. Nawet o jedno za dużo drewno tutaj wzięłam. Tutaj coś jeszcze się buduje. Świątynia. Czy wy budujecie mi świątynię? To się dobrze składa.
Oh, we're doing this again, are we?
Przy budowie świątyni jednak będziecie musieli pracować samodzielnie. Ja co najwyżej mogę pomóc wam przy chacie, ale już w tym momencie nie mam mocy podnieść tego kamienia.
That stone is eternally laughing at you.
Dobra, może za chwilę. Muszę chwilę odpocząć. W końcu nawet stwórca musi kiedyś odpoczywać. Dobra, teraz mam wystarczająco mocy, żeby umieścić ten kamień i modlitwa wysłuchana. Modlitwa wysłuchana. Pani kamień, możesz skończyć budowę swojego domu i na pewno Patyk cię teraz nie zostawi. Tymczasem skupiając się na innych rzeczach, nie ogarnęłam, że pojawił się nowy mieszkaniec na mojej planecie i jest to Alala. Alalalalala. I czekajcie, czy to nie jest...
Look at all of those colors.
Nie, to jest Patyk, okej, myślałam, że już urodziła się ponownie dwójka.
Isn't fall beautiful?
Jak widzimy tutaj, Alala jest jedyną osobą, która nie ma potencjalnego partnera, więc może Patyk i Kamień się tym w przyszłości zajmą.
Someone should really make a painting before you leave the planet to ruin.
Niestety jeszcze nie mogę na to wpłynąć. Tutaj, o proszę, Adam i Ewa pomogli dzieciom zbudować dom! O proszę, i ten dom jest tutaj, zobaczcie, tutaj jest miejsce na rodzinę kolejną. Dobra, myślałam, że każdy będzie budował własny dom, ale tutaj oni robią skupiska. Myślę, że to jest dobry pomysł, żeby tutaj stworzyć dom dla Alali i jej potencjalnego dziecka, więc spróbujmy ten Patyk i Kamień, zajmijcie się tworzeniem partnera dla Alali, bo cywilizacja musi się rozwijać. Nie będziemy im przeszkadzać. Myślę, że na dzisiaj wystarczy. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się podobał. Jeśli jesteście ciekawi serii, to koniecznie zostawiajcie łapkę w górę, jeśli wam się odcinek podobał. Subskrybujcie kanał, żeby nie pominąć filmów na kanale. Wiele osób wyczekiwało filmów z remontu naszego mieszkania, także jeśli jesteście zainteresowani, to dzisiaj na kanale Zio2 pojawi się w końcu odcinek początkowy z naszego remontu, z remontu naszego mieszkanka, więc macie w karcie ten film, zapraszam was tam bardzo serdecznie. A ja się dzisiaj z wami żegnam, życzę wam miłego dzionka, trzymajcie się, pa pa!